Poziom zero. Otwieranie drzwi. Kabina jedzie do góry.
O, człowieku.
Zamykanie drzwi.
Pańska sześćdziesiąt jeden. Niestety, ale winda Lift Service i Z U D zostały wymienione na dźwigi marki Chmielewski. Kurde, ja myślałem, że jeszcze tutaj będzie tradycja, ale nie spodziewałem się, że tak szybko wymienią. Taka sklejka. jedenasta, dwunasta.
Piętro dwunaste. Otwieranie drzwi. Kabina jedzie w dół. Zamykanie drzwi.
O kurwa. Co myślisz o tej windzie?
He, typowe blaszane gówno, które zapewne rozwali się po tygodniu.
No prawdopodobnie. Tutaj masz blaszane, a tu masz drewniane.
Blaszane, drewniane, wszystko tandetne.
Ta. Ta. O.
Plastikowe.
No niestety. Takie przyciski, ale i tak szkoda tradycji.
Poziom zero.
Rocznik dwa tysiące dwudziesty.
Otwieranie drzwi. Kabina jedzie do góry.
O. Czyli wychodzi na to, że wymienili najpierw
Zamykanie drzwi.
lift serwisa, a potem Zuda.